Czołem, witamy w Starym Wspaniałym Świecie. Dzisiaj znowu odwiedzili nas bracia Moss.
Mike.
Cześć.
Witamy.
Cześć. Przywieźli 28 tysięcy rewolwerów, tak?
28.
Coś koło tego.
Przywieźli 28 tysięcy rewolwerów i do tego to są same kolty.
Same Colt.
Dzisiaj porozmawiamy o Colcie Navy, model 1851. W poprzednich filmach często pokazywałem Wam Remingtona, który jest model 1858, czyli 7 lat młodszy model. Ten jest 51 i nie jest z fabryki Remingtona, tylko jest od samego Samuela Colta. I był to rewolwer, który powstał, został zaprojektowany po Colcie Walkerze jako rewolwer trochę lżejszy. Colt Walker, rewolwer kawaleryjski do wożenia na siodle, na koniu, za ciężki do tego, żeby go nosić w kaburze. Była więc potrzeba, żeby stworzyć rewolwer sześciostrzałowy do noszenia w kaburze. Rewolwer nie tak ciężki, bardziej poręczny, co też w związku z ówczesną technologią wymusiło zastosowanie trochę innego kalibru. Colt Walker kaliber 44, późniejsza broń Remingtony czy późniejsze Colty też kaliber 44, a tu, żeby zaoszczędzić na wadze i jednocześnie stosując ówczesną technologię, ówczesną stal, mieć broń o trochę mniejszej energii, żeby nam tej broni nie rozerwało, więc była 36. Te Colty Navy, czyli przeznaczone z zasady dla marynarki, miały właśnie kaliber 36. Przeznaczone dla marynarki, ale stosowane oczywiście także przez wojsko, stosowane przez cywili. Bardzo popularna broń, wyprodukowana w bardzo wielu egzemplarzach. Dzisiaj można też kupić repliki tej broni w kalibrze 44, ale to nie jest historyczne. Historycznie Colt Navy 1851 to jest broń strzelająca z 36. Zobaczymy więc dzisiaj, jak ta 36 się sprawdza, jaki to ma odrzut, jaką to ma celność, jaką to ma energię, czy może to jest w ogóle jakaś zabawka i się nie nadaje do strzelania do ludzi, do zabijania, tylko odbija się od kurtki skórzanej pocisk. Zobaczymy, jak to działa. No właśnie. Tak wygląda 44, tak wygląda 36. Kulka o wiele mniejsza, ma mniejszą masę, mniejszą średnicę. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Należy jednak pamiętać, że 36 to jest mniej więcej 9 mm, czyli średnica taka, jaką się używa dzisiaj jak najbardziej w amunicji. Mamy dziewiątkę, która ma przekrój pocisku podobny. Tam jest pocisk, tam nie jest okrągła kulka, więc jest cięższy pocisk, ale dziurę, średnicę dziury robi taką samą, ta mniejsza kulka. Zobaczymy, ile nasza kulka waży.
79 granów. 44 waży 140, tak? Dla porównania, tu mamy 79 granów. 140. Prawie dwa razy więcej. Mimo że średnica nie jest dwa razy większa, ale oczywiście to idzie po objętości, więc nasza kulka 36 jest dwa razy lżejsza prawie. Mamy naszego Colta. Nabijemy go teraz. Nabijemy go bez prasy, stosując pobojczyk, który jest zintegrowany z bronią, czyli tak jak to się robiło na polu bitwy czy gdzieś na prerii. Teraz rzecz mało historyczna z tego, co się orientuję. Za bardzo w czasach oryginalnych, wtedy kiedy używano tej broni, nie używano przybitek. Nawet w instrukcji chyba Colta jest napisane ówczesnej, żeby po prostu nasypać prochu, a potem dać kulkę. Ale taka broń strzela ponoć lepiej trochę, jak jest właśnie z przybitką.
Szansa też na czyszczenie trochę przewodu lufy.
Można przeczyścić przewód lufy, można nasypać mniej prochu, nie pod korek, tylko bardziej optymalną naważkę. I ta kula, jak ją wystrzeliwujemy, to ona od razu wchodzi do lufy, nie rozpędza się nam w bębnie i nie uderza w krawędź lufy. Nabity. 6 strzałów.
Bezpieczna pozycja pomiędzy.
Trzeba jeszcze założyć kapiszony i będzie gotowy do strzału.
Ok.
Dzięki. Mamy nabity nasz rewolwer. 21 granów prochu szwajcarskiego, 3F. Okrągła kula. Zobaczymy, jak to trafia. Zobaczymy, jak są ustawione przyrządy celownicze. Tu jeszcze pokażę, że mamy muszkę w postaci takiego mosiężnego grzybka. Szczerbinka jest po prostu w kurku, taka szczerbina wycięta w kurku. Jak odciągniemy go do końca, to będziemy mieli ustawione przyrządy celownicze.
Bezpiecznie. Jakiegoś szału nie ma, ale powiem wam, że kurczę, strzeliłem 6 razy i mamy 8 albo 9 dziur. Tam były przebitki w tym rewolwerze, więc podejrzewam, że tu na bokach to nam latają przebitki, a skupienie mamy mniej więcej takie. Trudno powiedzieć. W każdym razie, tak jak celuję, to widzę, że on trafia troszeczkę powyżej. Zobaczymy zaraz, jaką to ma energię i porównamy z rewolwerem zasypanym do końca, pod korek. Mamy przygotowany chronograf. Zobaczymy, ile to ma energii. 1023 stopy na sekundę. 1064. 1016. 1009. 1012. 1001. Bezpiecznie. Szybkie przeliczenie energii wskazuje nam, że mamy około 250 jouli energii naszych kulek, czyli całkiem sporo. Mamy średnicę mniej więcej 9 mm i 250 jouli, czyli energia porównywalna z 38 Special na przykład i średnica też porównywalna. Więc broń jest jak najbardziej skuteczna, jak najbardziej zabójcza, mimo że to jest jakiś taki kaliber dla mięczaków. Nie jest 44 jak brudny Harry, tylko jest jakaś marna 36. Zobaczymy, jak bardzo marna ta 36 jest, jak zasypiemy ją pod korek prochem szwajcarskim 3F. Mieści się tam 24 grany prochu czarnego, już żadna przebitka się nie mieści, trzeba wcisnąć na to kulę i zobaczyć, co to będzie. Mamy nabite 24 grany prochu szwajcarskiego 3F. Zobaczę, czy on też trafia w to samo miejsce, czy może się zmienia trochę balistyka i zobaczymy, jaką to ma energię. Bezpiecznie. Tym razem 6 strzałów spowodowało zrobienie tylko 6 dziur, to dziwne, <laughs> bo nie mamy przybitek. Punkt, w który to trafia, jest mniej więcej taki sam, czyli trochę powyżej punktu i ja trochę coś muszę źle chwytać broń, że ona znosi na jedną stronę i taką krechę wystrzelałem. Raczej to powinno być w punkcie. No ale wiemy mniej więcej, gdzie to trafia. Tuż, tuż nad punktem celowania. Zobaczmy, ile to ma energii.
Wychodzi nam około 275 jouli, 25 jouli więcej. Niestety nie mamy pocisków typu conical. Podejrzewam, że gdybyśmy mieli te 21 granów, tak jak na początku, ale pocisk conical, to moglibyśmy z tej broni wyciągnąć jeszcze trochę więcej energii. Proch by się miał czas spalić za cięższym pociskiem i może byśmy dobili do około 300 jouli. Teraz mamy 275, więc broń jak najbardziej poważną. Uwaga, cisza na planie. Bezpiecznie. Tego pierwszego to nie trafiłem, ten pierwszy mnie zabił. Drasnąłem mu łokieć i kapelusz strąciłem. Ale za to ten drugi to na amen zabity.
Między oczy.
Raz, dwa, trzy. Trzeba trenować. To tylko tą tarczę pokażemy, co? Raz, dwa, trzy. Ta druga prawie tak samo dobra.
Tak się strzela Mozambik.
Znaczy, generalnie jak tamten cię zabił, to tego nie mógłbyś trafić, więc...
No tak. <laughs> Tak wygląda nasz Colt. On się różni od Remingtona, którym strzelałem poprzednio, że nie ma zamkniętej ramy. Tutaj nad bębenkiem nie ma ramy. Rama jest tylko z jednej strony. Jak chcemy wyjąć bębenek z Remingtona, to robimy to w taki sposób. I gotowe. I tak wygląda właśnie tutaj zamknięta rama. A tu jak chcemy wyjąć bębenek z naszego Colta, to musimy go praktycznie rozebrać na pół. Tu mamy klin, który nam to uniemożliwia. Można go jednak wyjąć. Odciągnąć kurek. I gotowe. Jezus Maria, broń rozwalona na pół. Złamana do wyrzucenia. Nie, tak to wygląda, tak to się robi. Zdejmuje się bębenek. Tak to wygląda, tak wygląda różnica pomiędzy Remingtonem z wyjętym bębenkiem i Coltem z wyjętym bębenkiem. Remington ma zamkniętą ramę, Colt ma otwartą, więc jak chcemy wyjąć bębenek, to musimy go po prostu rozmontować. Powoduje to, że wymiana szybka bębenka jest trudniejsza w Colcie. Po prostu musimy całą broń rozłożyć i potem złożyć szybko do kupy. W Remingtonie cała broń jest cały czas do kupy, po prostu tylko wyjmujemy i wkładamy bębenek. Podsumowując, spodziewałem się czegoś o mniejszej energii. Te 275 jouli, a nawet myślę, że do wyciśnięcia 300 jouli.
Robi wrażenie, jak najbardziej poważna broń. Jest fajny, ale powiem wam, że jednak chyba 44 wolę, tak mi się wydaje. Jakby cała ta frajda z tego, że tam czuć większą masę tego pocisku i ten rewolwer jest cięższy. Jeśli chodzi o samo strzelanie rekreacyjne, to mi sprawia większą frajdę. Nie wiem, jak celna jest ta broń na duży dystans, na 25-50 metrów, to trzeba by postrzelać. Może w przyszłych odcinkach o tym opowiemy.